Słuchajcie, bo czas nas goni, a ja bym chciał zadać takie pytanie, które rzadko się zadaje u nas ludziom sukcesu przez duże S. Lotek, a co ci w życiu twoim marnym 38-letnim nie wyszło? Tak szczerze, otwórz się jak przed starszym bratem.
Mhm.
Wyobraź sobie, że jest Wigilia. Ja mówię, Lotek, jak bilans życia?
Nie wyszło.
Co ci nie wyszło?
Samochód.
Nie, jestem
Samochód
Na pewno.
bardzo, bardzo zadowolony jestem z samochodu, bardzo zadowolony.
nie, samochód super. A tu widać suflerkę Rafała, no, że ci podpowiedział, tak.
Tak. Nie, nie, nie. Ja sam wybrałem. Ale nie mam czegoś takiego, co mi nie wyszło.
Nie miałeś jakiegoś planu na życie, że będziesz, nie wiem, że będziesz kimś albo coś robił, grał na gitarze?
Jestem bardzo zadowolony. Nie, właśnie ja zrealizowałem mój plan, bo mój plan był taki, żeby nie robić tego, co wszyscy. Żeby nie zostać w korporacji, w pracy, żeby nie utknąć z kredytem na mieszkanie i udało mi się to.
Okej. Rafał?
Ja miałem takie marzenie i go nie spełniłem nigdy, żeby pójść do szkoły aktorskiej i to się nigdy nie udało.
No właśnie, no mówiłeś o tym.
To chyba dobrze, że się nie udało.
No właśnie teraz z perspektywy tak na to patrzę i myślę, że może tak jednak.
No bardzo dobrze.
Ale warsztatu takiego aktorskiego na przykład mi brakuje.